Drzewo poznania dobra. Nauczanie domowe, 8 lutego. Księga Rodzaju, rozdział 2, wersety od 5 do 9 i od 15 do 17. Gdy Pan Bóg uczynił ziemię i niebo, nie było jeszcze żadnego krzewu polnego na ziemi, ani żadna trawa polna jeszcze nie wzeszła, bo Pan Bóg nie zsyłał deszczu na ziemię, bo nie było człowieka, który by uprawiał ziemię, a nurt wody wypływał z ziemi, aby w ten sposób nawadniać całą powierzchnię gleby. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. A zasadziwszy ogród w Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Pan Bóg wziął zatem człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. A tak przykazał Pan Bóg człowiekowi. Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. To zdanie nie było człowieka, który by uprawiał ziemię, pokazuje naturę rolniczą, pokazuje naturę zarządcy, naturę gospodarza, która znajduje się w człowieku. Ale obok tego gospodarskiego serca w tym fragmencie pokazane jest serce, które musi decydować. I drzewa w ogrodzie stały się obrazem decyzji człowieka. Zwróćmy uwagę, że w tym krótkim opisie zawarta została natura wyboru. Wybór pomiędzy dobrem a złem pojawia się wtedy, kiedy człowiek przekracza granicę wyznaczoną przez Boga. Jak jest na początku? Bóg mówi, z każdego drzewa możesz zjeść owoc. Bóg nie mówi w ten sposób, słuchaj, jeżeli masz śliwkę i banana, to musisz wybrać śliwkę. Albo między gruszką a morelą, to morela wygrywa. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej potrzeby. Każdy wybór jest dobry.
Ze wszystkich drzew wszystkie owoce możesz jeść do woli. Nie musisz mnie za każdym razem pytać, Panie Boże, ale co lepiej wybrać? Czy muszę to wybrać, czy tamto? Czy to zjeść, czy to? Nieważne. Dlaczego? Bo wszystko jest dobre. Bo każdy twój wybór ja cenię, szanuję, honoruję i uważam za piękny, cudowny, wspaniały. Godzien pochwały. Bo człowiek wybiera między dobrem a dobrem. Bo człowiek wybierał wewnątrz woli Boga, wewnątrz pełnego dobra. I każdy taki wybór jest dobry. I to jest natura wyboru. Wybór z natury jest dobry. Z natury wybór zawiera się między dobrem a dobrem. To jest to coś, co wymyślił Bóg, co zalecił Bóg i co dał człowiekowi do dyspozycji. I wracamy do tego zdania pierwszego. Wybór między dobrem a złem pojawia się wtedy, kiedy przekraczamy nakaz Boga. A zatem to, że ja wszedłem na obszar zła, tak jak pierwszy człowiek to zrobił, to nie poszerza mojego wyboru, ale go skraca. To nie jest tak, że ja mam większy wybór, ja mam mniejszy wybór, ponieważ za każdym razem zmniejsza się dobro, które jestem w stanie wybrać, mogę wybrać, które jest przede mną zupełnie otwarte. Z drzew poznania dobra można było wybierać do woli. Natomiast nie można było wybierać z drzewa poznania dobra i zła. Z dobra wybrać zawsze można. Jak to funkcjonuje w naszej codzienności? Chłopak, który chce wybrać dziewczynę, dziewczyna, która chce wybrać chłopaka, może wybrać swoją przyszłą żonę, swojego przyszłego męża spośród wielu osób. Umówmy się symbolicznie 50. To nie jest tak, że musi wybrać tylko tę jedną, jak tej jednej nie spotka, nie wybierze, to już klapa na całej linii. Nie. Ten chłopak może być szczęśliwy, mając do dyspozycji 50 różnych dziewcząt. I z każdą z nich, jeżeli się zaangażuje, jeżeli spotka się ze wzajemnością, będzie szczęśliwy. Ale ten wybór bardzo mu się ogranicza, kiedy nie pracuje nad sobą, kiedy jest pełen wad, kiedy jest pełen uzależnień. Z bardzo niewielką ilością kobiet może być szczęśliwy i bardzo niewielką ilość kobiet może uszczęśliwić.
Wybór mu się wyraźnie skurczył, bo przekracza granicę. Zadanie dla ciebie na dziś. Przed prostą decyzją, jaką masz podjąć, pomódl się krótko i zapytaj o to Boga, abyś się uczył wyboru dobra. Niech ci w tym On sam dobro najwyższe błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty.